No, to są młode kurki. Ania. Tutaj jest Czarnusia. O, tu Czarnusia. A tu jeszcze sobie siedzi Sonia. Sonia taka tym łebkiem. Lubi w jakieś ekrany. Nie rozpoznaje ekrany czy co. O, w odległości tutaj normalnie są krzoki. Krzaki normalne tu są. No i one sobie tu siedzą, zrobiły sobie taką bazę. Bazę tylko sobie tu zrobiły w tych krzakach same. Nawet ich tu nie wkładałem. Wszystko same. Ta tu zapoczątkowała. Czarnusia, bo była tydzień wcześniej kupiona. Zapoczątkowała. Pierwsza co siedziała. Z tego samego rocznika, tyle samo prawie miesięcy. Ta 4,5, ta 5 i Ania też 5. No to się zakolegowało.